Macie córkę.
Tak.
Przez jakiś czas była obecna na salonach.
Mhm. Szybko się znudziła. To dosyć inteligentna dziewczyna.
Co robi teraz?
Gra w teatrze.
Cudowne.
Mhm. U Olafa Lubaszenki w Kapitolu e, od roku.
Jak to możliwe, żeby córka tak pięknych rodziców była taka nieładna? Miałaś taką świadomość, że jest taki hejt na twoją córkę?
Właśnie niestety nie miałam takiej świadomości, a ona jest dosyć skryta, więc trzymała to bardzo długo w sobie.
Jakie były twoje emocje, kiedy dowiedziałaś się, że tak głęboki hejt spotyka twoją córkę?
No nie, absolutnie miałam złamane serce. Starałam się wspierać ją przede wszystkim.
A skąd ten hejt na nią? Dlaczego akurat ona, jej się obrywa?
Jest część ludzi, która źle reaguje na wszystko, więc, a szczególnie na dzieci znanych osób.
Tak, to prawda, mojej córce też się dostało.
Mhm. Niestety, to strasznie smutne.
Pojęcie piękna jest bardzo względne. Potrafią jednak te hejty doprowadzić ludzi do dużych tragedii. Dobrze, że ty jesteś mądra, doświadczona, że ona ma opiekę tak wspaniałych rodziców, ale nie zawsze tak jest, prawda?
Tak, ale masz rację, rzeczywiście warto zastosować prawo do tego, żeby wyeliminować to, a przede wszystkim tak,
Nikt tak nie miał prawa pisać. Ja będę o to walczyć i to jest mój cel tego programu. I zmieńmy ten świat.
mhm, koniecznie.
Wracamy do zupy.